Psy to najlepsi przyjaciele człowieka. Ale jak z czegoś takiego wyrastają na wiernych kompanów, których tak kochamy? Cudowny świat szczeniąt. W tym wyjątkowym serialu pokażemy najbardziej magiczny pierwszy rok życia szczeniaków. Dowiemy się, jak z maleńkich noworodków przemieniają się w pewne siebie psiaki. Od pierwszego otwarcia oczu po pierwsze szczeknięcie. Będziemy wraz z nimi poznawać ich fascynujący świat. Zajrzymy w ich myśli i udamy się z nimi w odważną, magiczną, czasem niepewną podróż pełną nauki, miłości i zabawy, podczas której poznają otaczający świat i odnajdują w nim swoje miejsce. Oto szczeniaczki z całkiem nowej perspektywy. Cudowny świat szczeniąt.